No i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta i ruszamy w teren. Dwa Deusy. Tutaj widzicie u mnie nową cewkę do Deusa dwójki, tam standardowa jedenastka. I tutaj poletko, słuchajcie, no w czerwcu jest poletko do chodzenia, więc trzeba się cieszyć, trzeba z tego korzystać. A miejsce naprawdę jest, no powiedziałbym nieprzypadkowe, jest bardzo ciekawym miejscem, bo jak widzicie, no tutaj jest pod górkę. Kamera może tego dokładnie nie oddaje, natomiast jest tutaj dosyć mocno pod górkę. Z tamtej strony mamy średniowieczne, późno średniowieczne miasteczko, a za mną wieś, która no, prawdopodobnie też gdzieś tam jest XV-XVI wiek, więc bardzo ciekawe miejsce, a dodatkowo po prawej stronie biegnie droga łącząca, znaczy przebiegająca przez tę wieś i do tego miasteczka, więc myślę, że w tym miejscu no przede wszystkim można się spodziewać po pierwsze dużo śmieci, a po drugie prawdopodobnie monety, guziki i tego typu przedmioty ciekawe, więc nie przedłużając, moi drodzy, bardzo ważna kwestia, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję kanału, kto jeszcze tego nie robi. I lećmy do tych pierwszych ciekawych dołków. Pierwszy fancik jest, no jest. Trochę śmieci trzeba było się nakopać, ale to wiecie, przy budynkach tak jak się zaczyna pole, to tak zazwyczaj jest. A tutaj zagięty medalik aluminiowy. Ale jest. No i fajnie. A tutaj jak, o, patrzcie moi drodzy. <laughs> Kolejny fancik. O, proszę bardzo. Czyli taka jakby podkówka no, od buta. No i tutaj mamy fancik. Fancik w postaci fragmentu klamerki. Ale co najfajniejsze, ta klamerka była posrebrzana. Jest posrebrzana. Troszeczkę tego srebrzenia oczywiście zeszło i trzeba tutaj delikatnie, żeby nie zatrzeć reszty, ale jak widać ewidentne srebrzenie, także fajnie. Mocny sygnał, ale się nie dziwię, bo zobaczcie, co tutaj wyskoczyło. Patrzcie, jakie duże kółko. Myślałem, że to moneta, ale to raczej monetą nie jest. To jest jakby od guzika. Fragment guzika. Ten guzik prawdopodobnie miał tutaj jeszcze taką nasadkę i można powiedzieć, że taki szlachecki, herbowy pewnie był, bo taki duży. Natomiast dzisiaj nic na tym nie widać niestety. Ty masz! Boratynka, guzik? Już sam nie wiem. <laughs> Pokaż to. O, tu jest, tu jest, tu jest. Ty no faktycznie, boratynka. Tylko takie jak guzik. I mówiłeś, że jest guzik z orłem, nie? Jakiś fajny. <laughs> No jest faktycznie takie, kurcze, charakterystyczne wgłębienie, no ale to tylko boratynka. Bryłka, bryłeczka, no i mamy tutaj jakiegoś pieniądza. Co my tutaj mamy? 2 grosze międzywojenne. Proszę bardzo, jak zwykle ładna monetka. Który rok? 1938. Aleksander II zawitał. Jakaś monetka większa w końcu. Polowałeś dzisiaj na te większe kopiejki. No i jest. W ładnym stanie, nawet bardzo ładnym. Można by rzec. Fajnie. Patrzcie, moi drodzy, tutaj. W tej bryłce, o tu, Wystaje jakaś krągłość. Wydaje mi się, że może tutaj być fajny guziczek. O, proszę. Zobaczcie, jest orzełek, na 100% ma koronę. Ten kształt nie wygląda na jakiś typowy guzik wojskowy. Zobaczmy to z bliska. Tak pięknie się prezentuje ten guziczek, a teraz patrzcie na identyfikację. Guzik wzór 1919, odmiana czwarta, bo z tyłu nie ma właśnie żadnych sygnatur ani nic z tych rzeczy. Guzik dwuwarstwowy, awers lekko wypukły, rewers wklęsły, zarówno awers jak i rewers cynkowe, ucho stalowe. Tak się prezentuje. Średnica 22 mm. No miałby tyle akurat. Piękny guzik, kurczę, klasa. Boratynecka pierwsza dzisiaj, ale nie za ładna wcale. Patrzcie na to, czasami przedmioty leżą na samym wierzchu. I to wcale nie głupie przedmioty. Bo tym razem widzicie pierścień. Jakiś pierścień tutaj jest. Cały chociaż będzie, no cały. Ja pierdzielę. No to teraz to fajna sytuacja. Jest oczko. Coś jakby tutaj było, tylko... No właśnie, co? Patrzcie na to, moi drodzy. No jest ten pierścień. Jest tutaj oczko. No i właśnie, czy tutaj coś jest? Czyli czy autor miał coś na myśli? Czy to coś przedstawia? Czy po prostu, no w sumie co? Co się z tym mogło stać? Nie wiem, skorodowało w taki sposób? Chyba nie, bo tu widzę czerwony i niebieski, więc nie wiem, czy to jakiś motyw kwiatowy, czy co to było? Nie wiem, brakuje mi wyobraźni w tym momencie chyba do tego przedmiotu. Jeśli wiecie i macie coś na myśli, to dajcie znać w komentarzach, ale fancik fajny. Patrzcie teraz, jaka miejscóweczka. Idziemy sobie na takie poletko, bardzo duże w sumie poletko, tutaj spokojnie by 20 parę osób mogło chodzić po nim. I tu były zioła, słuchajcie, były zioła. No i teraz no to widzicie jak jest, czuć tego nie czujecie, ja czuję, no pachnie ziołem, nie? <laughs> Nie takim jak może część z was może pomyśleć, no ale ogólnie ziołami. No dobra, lećmy w takim razie. Zaśmiałem się, że ręcznie chyba zbierano tutaj te zioła. <laughs> Nożyk, nożyk. Oddamy właścicielowi. Powiem wam tak, no chyba jest dobrze, no. Wszystko by na to wskazywało. Zdziwię się troszeczkę, jeśli to nie będzie to, o czym myślę, tylko teraz muszę znaleźć, bo gdzieś to tutaj... O, tu widziałem. Patrzcie. Malutki pieniądz, prawda? Za mały na boratynkę raczej. Ale upewnijmy się. Kurczę, trzeba to oczyścić. No kurczę, niestety, niestety. <laughs> Moja podjarka była zbyt wczesna. Z tego względu, że myślałem, że to jest denaryk jagielloński, a to tylko, no, chyba zjedzona boratynka, ale no i tak w takim stanie, że nie do odczytania. Co?
No tak, <laughs> albo grubo, albo wcale, no tym razem wcale. No i patrzcie, zeskrobałem to z tej bryłki pinpointerem, bo naprawdę bardzo ładny był to sygnał, 95, 96, więc bardzo wysoko. I jest tutaj moneta, na pewno nie jest to PRL. Jakieś literki od boku widać, no i czyżby to był Stanisław August Poniatowski? No tak. I to kurczę, ładny nawet będzie chyba. O, patrzcie z tej strony. No kurde, klasa. No i tak się prezentuje nasz sapek. Rewersik, no trzeba powiedzieć to otwarcie, naprawdę ładny. Cały szczegół widać, cały otok, tutaj wszystkie tarcze herbowe, bardzo ładnie. Z tej strony, no już nieco, nieco gorzej, no niestety. Niestety gorzej, ale nadal jest to moneta całkiem, całkiem przyzwoita, więc cieszy. Bardzo fajnie. O, tutaj wyskoczył guzik. Nieduży. O, coś na nim jest. Jakieś wzorki. No takie coś, jak widzicie, nie? Nic specjalnego, cywilny guziczek, pewnie maksymalnie XIX wiek, ale może nawet XX. No tutaj to jest sygnał niemalże perfekto, 93, ale bardzo ładnie dźwiękowo. Jeszcze troszeczkę. Tu gdzieś to jest. Patrzcie, jeszcze siedzi w dołku. Opa. O, rozjechał się ten sygnał, czasami tak jest. No właśnie. Kawałek łyżki. <laughs> Sławka skarby. Tak się prezentują. Boratynka, boratynka, boratynka. Co to jest takie? Jakby, nie wiem, po guziku czy coś. W każdym razie, o, tutaj taka boratynka fajnie spatynowana, PRL, kopiejka ładna i bardzo ładny jeden, pół grosz Poniatowskiego, no jakaś pierdoła tutaj, nie? I zaraz pokażę swoje. No dobrze, moi drodzy, to jeszcze u mnie trochę podsumowania, no nie wyszło tego dużo, ale z kilku fantów jestem bardzo zadowolony, no przede wszystkim w sumie trzy takie fajne są fanciki, czekajcie, o, czyli ten pierścionek, piękny nasz polski guziczek i ładny nawet sapek, grosz Stanisława Augusta Poniatowskiego, więc tak się prezentuje moje podsumowanie. Dużo nie ma, no ale czego oczekiwać w tej części sezonu, ale niedługo już od przyszłego tygodnia, moi drodzy, będą lasy. W końcu się dorobiłem, więc bądźcie na bieżąco z filmami, a żeby to robić, no to trzeba subskrybować kanał, no i możecie łapę zostawić w górę. Przy okazji, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć. Posprzątam to kiedyś.